Słuchajcie, jeśli chcemy przejść tą grę, to musimy podjąć radykalne kroki. Jeśli chcemy sprzedawać nasze obrazy hipsterom, to musimy myśleć jak oni, musimy wyglądać jak oni, musimy mówić jak oni, musimy stać się hipsterem, więc słuchajcie, ostatnio słyszałem, że to jest bardzo hipsterska rzecz, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem, ale zostawić łapkę w górę, potem ją zabrać, a potem znowu zostawić, ponieważ tak robi dosłownie procent społeczeństwa, a hipsterzy lubią, lubią robić coś, czego nie robi reszta społeczeństwa, więc słuchajcie, hipsterska rzecz, dać łapkę w górę, zabrać, po czym dać znowu, więc będziecie razem ze mną hipsterem. No oczywiście możecie sobie zrobić też kucyka na głowie, możecie założyć koszulę w kratę, założyć jakieś fikuśne okulary, to też od was zależy, a my, słuchajcie, musimy stać się hipsterem, więc o, jakby ktoś się pytał, ok? Moim ulubionym gatunkiem muzycznym jest somalijski nu folk metal z lat 70., ale tylko i wyłącznie słuchany z 50-letnich płyt gramofonowych, puszczanych na kijku z przyczepioną blaszką, bo to jest najlepszy sposób na słuchanie tego typu muzyki. Magnetofony, głośniki... Jestem hipsterem, człowieku, o czym ty do mnie w ogóle mówisz? Ja nie wiem. <laughs> No i słuchajcie, musimy narysować jakiś fajny obraz, to musi być hipsterski obraz, coś, co hipsterzy lubią najbardziej. Co hipsterzy lubią najbardziej, co? Hipsterzy lubią wąsy. O, hipsterzy lubią wąsy, możemy narysować jakiegoś hipstera. Wydaje mi się, że największym hipsterem na świecie to był Salvador Dali i przy okazji miał też wąs, więc narysujmy sobie może Salvadora Daliego albo po prostu jakiegoś kolesia z wąsem, tak będzie najprościej. Proszę bardzo, to jest nasza twarz, piękna twarz pięknego człowieka, jest hipsterem, więc wiecie, on nie może mieć zwykłej szczęki jak zwykły człowiek. To musi być awangardowa szczęka. Więc moi drodzy, awangardowa szczęka, proszę bardzo, musi być pyk, awangardowy jeden wąs. Drugi wąs musi być jeszcze bardziej awangardowy. Ciach, patrzcie, jakie wąsisko. Oczywiście, jak to hipster, musi mieć bardzo, bardzo tutaj dużo włosów. I oczywiście musi mieć man buna tak jak ja, bo hipsterzy mogą mieć albo długie włosy, albo mogą mieć zawiązane długie włosy. Nie ma innej opcji, nie ma innej opcji. Proszę bardzo. Przekrwione oczy, bo nie wynaleźli jeszcze Starbucksa, więc nie ma biedny chłopaczyna jak pić kawy, więc musi, wiecie, próbować. Coś, co te oczy wyglądają jak coś innego aktualnie.
Zostawmy, zostawmy, jest dobrze, jest dobrze. Co by tu jeszcze dać? Co taki hipster mógłby jeszcze tutaj mieć? Dajmy mu jakieś fancy ubranie z jakiegoś ciuchlandu, proszę bardzo. To jest, wygląda jak strój jakiegoś Aquamana czy coś, ale proszę bardzo, to jest nasz strój, który powinien mieć nasz przepiękny tutaj hipster. Słuchajcie, dla mnie to wygląda jak dzieło sztuki, nie wiem jak dla was, dla mnie to wygląda jak dzieło sztuki. Ja bym tu jeszcze może walnął jakiś inny kolor, chociaż wiecie co, nie, poprawimy to, co tutaj aktualnie jest, w ten sposób. Musi mieć gumkę w jakimś kolorze, ja nie mam niestety, mam czarną gumkę, ale hipster musi mieć odpowiednią gumkę w odpowiednim kolorze. Ja bym zrobił może coś, czerwony był, pomarańczowy może, co? Pomarańczowa gumka w ten sposób, proszę bardzo. Wieszamy. Czy to będzie wystarczająco hipsterskie? Musimy to nazwać jakoś hipstersko, wiecie, to nie może być zwykła nazwa. Hipsterskie nazwy to będą takie. Brzmi jak jakiś fiński zespół rockowy, więc w sumie chyba pasuje. <laughs> Cynt, wcale nie jest tandetny cynt, ale słuchaj, ja rozumiem, że ty byś chciała i tak dalej, ale to jest dla koneserów. Proszę, koneser idzie tak, kolego, koneserze, jak tam twój Apple Watch w porządku? Mam nadzieję, że pójdziemy razem do tej gruzińsko-azjatycko-teksańsko-bangalskiej restauracji, którą mi polecałeś. Dziękuję, Andy. Ach, osobliwy, proszę bardzo, mój drogi przyjacielu. Przybiłbym ci piątkę, ale to jest zbyt zwyczajne. Nie wiem, jak hipsterzy się witają. Może krzyczą do siebie za pomocą jakichś afrykańskich okrzyków. Myślę, że to jest coś hipsterskiego. Tak czy inaczej, mój drogi kolego hipsterze, cieszę się, że się dogadaliśmy. To teraz my, słuchajcie, musimy coś wymyślić. Wiecie co, wspomnieliśmy już o Starbucksie. Nie istnieje inny napój Boga niż kawa ze Starbucksa dla hipstera, więc moi drodzy, musimy narysować porządną, prawdziwą kawuchę, żeby taki hipster mógł sobie powiesić na ścianie. Więc moi drodzy, proszę bardzo, kubek musi być taki, wiecie, żeby się nie wyśliznął z ręki. Proszę bardzo. Pyk. To jest nasz kubek. Jeszcze, o, proszę bardzo, jest kubeczek Starbucksowy, powiedzmy. Musi mieć tą taką zakrętkę na górze. Tylko jak ją zrobić, żeby nam tutaj nie pomyśleli, że się za bardzo staramy. Wiecie, na tych obrazach nie możemy się starać, bo takie zakończenie próbujemy osiągnąć. Więc musi być pyk.
To mi wygląda jak kubek z kawą, więc co teraz? Nie mam kompletnie pojęcia, jak wygląda logo Starbucksa. W sensie pamiętam, że jest zielone, ma taką zieloną obwódkę i to jest jakaś taka chyba syrena, która jakoś trzyma swoje warkocze, czy jakieś swoje nogi, czy cokolwiek to jest. Dobra, spróbujmy, czekajcie. Kółko. Kółko. Zróbmy środek biały. Nie możemy się starać, pamiętajcie. I jest tak. Jest głowa z jakąś koroną. Ona ma sobie tam swoje ciało i ma takie tutaj jakby, nie wiem, to są chyba ogony. To jest chyba syrena z dwoma ogonami, tak mi się wydaje. Proszę bardzo. Starbucks. To nie jest Starbucks, to jest Starbucks. <laughs> Powiedzmy, jest dobrze, jest dobrze, jest bardzo dobrze, elegancko. Proszę bardzo, jeszcze możemy zrobić takie pyk, pyk. Starbucks, no Starbucks, przepiękny Starbucks. Jako że to jest napój bogów, to nad nim tutaj się piękna rozpościera łuna, piękne gwiazdki, taki wiecie, jeszcze z nieba takie, powinno być zachmurzone niebo i taka jedna struga światła z nieba padająca, takie. Witam, oto moje najnowsze dzieło o nazwie Starbucks. Ci nieznośni ekspresjoniści. Lubię źle przemyślane obrazy, pokochaliby to. Ci nieznośni ekspresjoniści. Czy my przypadkiem nie mamy być ekspresjonistą? Chyba to jest chyba dobrze, tak? Cloud, bardzo dobrze chyba, że jak tak mówisz. Tak mi się przynajmniej wydaje. <gasps> Mamy tu jakiegoś pana z magicznym tym. Proszę, czarodzieju duchu, daj mi tą czapkę. Chciałbym mieć tą czapkę. Doturog Achfen Git Sausan Buesnauk Ag Enavas. Tak, znam ten zespół, mam na mojej płycie winylowej. Bardzo dobry, bardzo dobry. Oho, kolega hipster idzie. Kolego hipsterze. Kolego, tak, tu zapraszam, zapraszam. O, zaciekawił cię swąd tej pysznej, parzonej, świeżo parzonej kawy Venti w rozmiarze wyparzona skandynawską metodą. Jeśli nie kierujesz się pasem, jesteś zgub... Co? Hipster pogardził moją kawą? Że co? Kolory powinny być... Nie, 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 my tak nie możemy, słuchajcie, my tak nie możemy. Musimy nasz Starbucks usunąć, musimy go namalować jeszcze raz. Tak nie może być. Kolory mają być bardziej żywe, więc zróbmy na zielono. O, zielony to jest bardzo żywy kolor. I zróbmy kubek ze Starbucksa czerwony. To będzie czerwony Starbucks. Uwaga.
Czerwony kubek ze Strybyksa. Nie możemy, słuchajcie, pozwolić, żeby nam tutaj nasi hipsterzy przestali lubić naszą sztukę. Oni tutaj są po to, żeby nasze obrazy kupować. Ja nie pozwolę, ja na to nie pozwolę, słuchajcie. Proszę bardzo. To jest nasz kubek z czerwoną nakrętką, proszę bardzo. Musimy znowu zrobić logo Strybyksa. Proszę bardzo, to jest logo Strybyksa. Pyk, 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 pyk. O. Głowa, ciało i ogony. Proszę bardzo. Strybyks. Jak oni, co oni tutaj chcieli? Chcieli mieć więcej kolorów, prawda? To zróbmy może tło w różowe paski, to będą mieli więcej kolorów, prawda? To jest to, czego chcecie. To jest to, czego chcecie, prawda? Proszę bardzo. Paski. Co jeszcze, żeby im się tutaj podobało? Pewnie jakiś akcent... Może nie, nie będziemy zbyt dużo kolorów dodawać, bo to będzie za dużo. Ale może być, proszę bardzo. Różowy. O. Styrbyks 2.0. Styrbyks 2.0 musi się sprzedać, proszę. Proszę, Styrbyks 2.0. Drodzy hipsterzy, koledzy, koledzy, ja naprawdę jestem fanem Apple, naprawdę. Please. Drodzy koledzy, ja mam nawet iPhone'a, please. Mam MacBooka w domu. Kupcie ode mnie Styrbyxa. O, Styrbyks. Z tym w moim życiu moje serce nigdy nie może... Dokładnie. Hipster plus kawa ze Styrbyxa, serce z kamienia. Dokładnie. To ja się zgadzam, w pełni się zgadzam. Może jeszcze więcej, nie mam czapeczki dzisiaj, ale bardzo dobrze. 292, kupuj. Kupuj ode mnie moją kawę ze Styrbyxa. Żyjemy, słuchajcie. Żyjemy, nie zginęliśmy. Nasza hipsterska teoria jeszcze się sprawdza. Tylko teraz, co by tu narysować? Słuchajcie, wiem, hipsterzy lubią stare rowery, a nie ma bardziej starego roweru niż ten taki bicykl, wiecie, z takim kołem tu, kołem tu. Jak żeby był jeszcze bardziej hipsterski, niech będzie różowy, o. Hipsterski będzie różowy, proszę bardzo, o. Hipsterski rower z hipsterskim siodełkiem, z hipsterskimi szprychami, proszę bardzo. Hipsterski bicykl, przydałby się jeszcze taki monokl, żeby mógł sobie założyć kierowca i będzie, słuchajcie, najbardziej hipstersko jak się tylko da. Proszę bardzo, proszę bardzo. Wydaje mi się, że trzeba coś dodać jeszcze więcej.
Żeby to dobrze wyglądało. Wiem, słuchajcie, nie. Żeby kupić taki rower, to on nie może być po prostu takim rowerem. Jak hipster ma go kupić, to hipster musi usłyszeć jedno słowo. To musi być jedno słowo. Jeśli na Allegro ktoś będzie taki rower sprzedawał i nie napisze tego słowa, to koniec. To nawet się na to nie ma co patrzeć, słuchajcie. Nie ma co się patrzeć. Uwaga. To słowo to vintage. Jak rower nie jest vintage, to to nie jest rower hipstera, moi drodzy. Jak rower nie jest vintage, to rower nie jest hipsterski. Proszę bardzo. Bardzo vintage. Bardzo vintage rower. Dziękuję. Panie hipsterze, panie hipsterze, zapraszam. Jest wielki napis vintage. Mam nadzieję, że teraz wszyscy zbiegniecie tutaj, prawda? Halo. Zapraszam. Bicykl vintage różowy. Nie ma bardziej hipsterskiego roweru. Halo. Uderzające podobieństwo do czegoś innego. Może do innych rowerów, które są na świecie? Jakby nie wymyśliłem roweru na nowo? Panie Renaudzie, proszę stąd się odsunąć. W sumie ty, Cynthia, też się możesz odsunąć. Ty jesteś Cynthia, czy ty jesteś Marge? Cynthia, możesz też się odsunąć. Ja tutaj czekam na moich kolegów hipsterów, okej? Oho, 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 zauważył napis vintage. Uwaga, uwaga, uwaga. Halo? Halo? Spróbuj czegoś nowego, gardzę Jak to plagiat? Narysowałem po prostu rower! Czego wy ode mnie chcecie? Narysowałem rower! Myślę, że może to być kopia czegoś. Nie, to jest rower! Ja nie wiem, oni są tacy wybredni, nie da się im tutaj zrobić. Po prostu idź sobie, idź sobie, wyrzucam ten obraz, wyrzucam ten obraz, zostaw mnie w spokoju! Wyrzucam... Proszę się odsunąć, bardzo dobrze, wyrzucamy ten obraz. To nie był vintage obraz, to nie było ciekawe, to nie było fajne. Co by tu narysować? Musimy narysować coś innego, coś, co jest fajne. Wiecie co? Ci hipsterzy mi zaczynają naprawdę bardzo wkurzać. Narysujmy coś takiego typowego po prostu w jakimiś takimi pastelowymi kolorami. Jakieś maziaje, jakieś tutaj kreski, bohomazy, nawet nie wiem co, proszę bardzo, tu mam jakąś kreskę. Zróbmy tą samą kreskę o w ten sposób. Narysujmy jakiś taki kompletnie dziwny, takie byle co.
Jeśli to się spodoba hipsterom, to znaczy oficjalnie, że hipsterzy są fanami byle czego. Proszę bardzo, ciach. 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 Czarny kolor. Z czarnego koloru można by tutaj trochę pomazać. Proszę bardzo. Tutaj trochę pomazane. Tutaj może też trochę pomazane. Proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ciach. A najlepiej to przekreślmy cały obraz, że jest do wyrzucenia, proszę bardzo. I co na to powiecie, hipsterzy, co? Cwaniaczki, co teraz? Co teraz? Kup to. Albo nie. Ten obraz jest niepopularny. O. Jak jest niepopularny, to znaczy, że go kupią. No chodźcie, hipsterzy, bo przestałem was lubić. No teraz chcę was zniszczyć. Come on, come on, come on. No chodź, chodź kolego, chodź kolego. No i co? I kupisz ten obraz? I kupisz ten obraz? Co? Spodoba ci się? No oczywiście, że ci się spodoba. Wiecie co? Musimy po prostu robić największe gówno, jakie może być. I oni to będą kupować. Ten obraz sprawia, że czuję się kochany, chcę być kochany. Jeśli chcesz być kochany, to przestań być takim hipsterem. Czy coś. No. Kupiłeś? Kupiłeś. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To mi się podoba. Myślę, że możemy zrobić jeszcze jakiś jeden obraz, tak na zakończenie, na happy ending. Tylko może nie jakiś beznadziejny, tylko spróbujmy rzeczywiście narysować coś fajnego. Wiecie co? W poprzedniej serii narcyzm się opłacał i jak rysowałem siebie w różnych wersjach, to zawsze ludzie to kupowali. A co jeśli narysowałbym siebie w wersji hipsterskiej, czyli tutaj proszę bardzo, oto ja. W sensie miałem mieć jeszcze takie wąsy doklejane, ale zgubiłem je chyba. Miałem takie do przyklejenia na twarz, ale nie mam ich. Więc spróbujmy zrobić czokleta, ale w wersji hipsterskiej. Powiedzmy, że to jest twarz. Oczywiście włosy się muszą zgadzać. Zróbmy troszeczkę jaśniejsze, proszę bardzo. Mamy tutaj jakieś takie dziwne ding-dong. I teraz tak. Musi być broda. O, musi być broda. No to mamy brodę, proszę bardzo, przepiękna. Mamy wąsy, przepiękne. Oko, oko. Ojejku, to drugie <laughs> oko mi trochę wyjechało. No i tak. Czerwona koszula. Zaraz zrobimy w kratę, proszę bardzo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, proszę bardzo, koszula w kratę. Co jeszcze musi być? Możemy zrobić okulary. W sumie to tych okularów trochę nie widać. Czy to jest wystarczająco hipsterskie? Wydaje mi się, że tak. Wiem, co hipsterzy jeszcze noszą. Hipsterzy noszą szelki. O. Mamy szelki hipsterskie. Wyglądam jak drwalo, hipstero, czokleto, coś. W sumie chciałbym mieć taką brodę jak tutaj. Niestety moja broda jest taka... Ale okej. Oto nasz hipstero, czokleto, coś tam. Zróbmy jeszcze kropki. Czokleto, hipster. Proszę bardzo. Czy hipsterzy kupią swojego człowieka? Hipsterzy są antykupowaniu, wiecie, mówią wszystkim, że się sprzedali, czy... Nie wydaje mi się, że autor wie, co to jest sztuka. A mi się nie wydaje, Renault, że ty masz dziewczynę, co? Garem! Ale mu pojechałem, nie? Uwaga! Kolory potrzebują... Co? Kolory potrzebują emocji, że co? Że ja... Że co jest nie tak z moimi kolorami w tym obrazku? Nie podoba ci się czoklet hipster? Czy możemy go jakoś... Nie możemy go w żaden sposób zedytować. Nie wiem, co wam się nie podobało w moim czokleto hipsterze, ale proszę bardzo, czokleto hipster 2.0. Czy czokleto hipster 2.0 ze zmienionym tłem i dodanymi kolorami wygra? Halo. Zapraszam. Shade. Boo. No i co? I co? I co? I co? Sztuka, która smakuje tylko tyle? 168 więcej, gościu! Czemu tak mało? Że co, że szybko robiłem? No dobra, no dobra, no dobra, no kupuj, kupuj, kupuj. Wiecie co? Dzisiejszy odcinek jakoś nam słabo poszedł. Chyba nie jesteśmy zbyt dobrzy w byciu hipsterem, więc zostaje nam jakiś plan B, tylko tego planu B na razie nie mam. Napiszcie mi w takim razie w komentarzu plan B, co ja mam robić, żeby ci hipsterzy mnie lubili i żeby, nie wiem, te obrazy im pasowały. Może robię coś w tych obrazach nie tak, czego nie zauważyłem. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, a ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, łapka w górę, bardzo mile widziana. Do zobaczenia i cześć!